Na uroczystość przybył Jego Ekscelencja ksiądz biskup Kazimierz Romaniuk, pierwszy pasterz diecezji warszawsko-praskiej oraz Jej Ekscelencja pani prezydentowa Karolina Kaczorowska, małżonka ostatniego prezydenta II Rzeczypospolitej, a także córka generała Władysława Andersa, pani Anna Maria Anders, prosto z Bostonu, ze Stanów Zjednoczonych. Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie, pierwszy pasterzu naszej warszawsko-praskiej diecezji, najdostojniejsza pani prezydentowo, czcigodna córko pana generała Władysława Andersa oraz wszyscy szlachetni i dostojni goście. Spotykamy się dziś, aby poświęcić i wmurować kamień węgielny pod gmach galerii Centrum Handlowego Szembeka. Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie, proszę o przewodniczenie liturgii słowa i rozpoczęcie jej znakiem krzyża.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
Mamy nadzieję w miłosierdziu Pana. Mamy nadzieję w miłosierdziu Pana.
Obrzęd poświęcenia kamienia węgielnego. Brat minister Lech Jaworski bierze tacę z kamieniem. Brat Wojciech Krajewski podaje wodę święconą. Ekscelencja ksiądz biskup pasterz diecezji warszawsko-praskiej pierwszy.
Prowadzi uroczystość.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Drodzy bracia i siostry, błagajmy Boga Ojca Wszechmogącego, aby przyjął dzieło, które dzisiaj rozpoczynamy, jako cząstkę w budowaniu Królestwa Niebieskiego i aby przez wiarę i miłość zjednoczył nas z Chrystusem, kamieniem węgielnym Kościoła.
Módlmy się w intencji wszystkich Polaków, aby pamiętając o tysiącletniej tradycji chrześcijaństwa w Polsce i biorąc przykład z wielkich patronów naszej ojczyzny, świętego Stanisława Biskupa, świętego Andrzeja Boboli, umieli stać na straży praw Bożych i byli gotowi cali oddać się służbie dla Chrystusa i Jego Matki Najświętszej. Ciebie prosimy.
Na placu budowy przy ulicy Zamienieckiej 90 licznie zgromadzili się dostojni, czcigodni, szlachetni, prześwietni i zacni goście. Sproszeni na godzinę 14 przez pana Mirosława Sztybera, prezesa zarządu spółki Centrum Handlowe Szembeka, aby naocznie przekonać się mogli, że zrodzony wiele lat temu jego śmiały zamysł, by przeobrazić siermiężną rzeczywistość dawnego placu targowego Szembeka w supernowoczesne, współczesne centrum handlowe, staje się rzeczywistością. Zarówno dzięki roztropności i zapobiegliwości wszystkich, którzy współtworzą spółkę Centrum Handlowe Szembeka, jak i przede wszystkim dzięki umiejętności zgromadzenia odpowiednich krajowych środków materialnych, do czego walnie przyczynił się polski spółdzielczy sektor bankowy na czele ze Spółdzielczym Krajowym Bankiem SK Bank, kierowanym przez pana prezesa Jana Wajno.
Gdy zachwytom i podziwowi dla powstającego dzieła końca nie było, dla upamiętnienia tego wydarzenia postanowiono położyć kamień węgielny pod wznoszony gmach, aby stanowił fundament rozwoju gospodarczego i pomyślności ekonomicznej wszystkich, którzy z tego wspaniałego obiektu korzystać będą i pożytki wszelakie czerpać. Uroczystego poświęcenia kamienia przywiezionego z parku dworskiego w Siemianicach w Wielkopolsce, należącego do rodu hrabiów Szembeków, dokonał jego ekscelencja, ksiądz biskup Kazimierz Romaniuk. Gdy uroczystemu aktowi poświęcenia kamienia węgielnego zadość się stało, wybrani spośród najzacniejszych zgromadzonych niniejszy akt erekcyjny podpisali. A najdostojniejsza pani prezydentowa Karolina Kaczorowska wraz z córką świętej pamięci generała Władysława Andersa, szlachetną panią Anną Marią Anders, przy wspomożeniu prześwietnego zastępcy burmistrza dzielnicy Praga Południe, w życzliwości swej przeogromnej, własnymi dłońmi zgrabnie tubę z owym wiekopomnym dokumentem dla przyszłych pokoleń przeznaczonym i kamień węgielny, i pieniądze przez zacnych sponsorów wrzucone, i gazety z dnia dzisiejszego wydane do skrzyni włożyli, aby ten kamień stanowił podwalinę niewzruszoną galerii Centrum Handlowego Szembeka.
Panowie bracia, baczność, prezentuj broń! Murowania kamienia węgielnego, pal!
Jest to ogromne wyróżnienie dla nas. Mam nadzieję, że to nie jest ostatnie spotkanie i że spotkamy się jeszcze w podobnych okolicznościach.
Do hymnu! Prezentuj broń!
Proboszcz parafii pod wezwaniem Najczystszego Serca Maryi, kapelan honorowy Jego Świątobliwości, ksiądz prałat Krzysztof Ukleja. Posłowie na Sejm Najjaśniejszej Rzeczypospolitej na sali obecni. Pani poseł Alicja Dąbrowska, pan poseł Mirosław Koźlakiewicz, inni obecni posłowie i senatorowie, jeżeli są wśród nas. Zapraszamy do złożenia podpisu.
Gniewomir bardzo przewrotnie zaproponował część tej arii, ale jego propozycja jest dla mnie rozkazem. Wiwat, wiwat, panie bracie, wiwat, wiwat, bracie mój. Nie ma niewiast w naszej chacie, wiwat semper wolny stan. Wiwat, wiwat, panie bracie, przecudowny ten nasz stan. Nie ma niewiast w naszej chacie, wiwat semper wolny stan.
Wielkie brawa!
Dzisiejsza uroczystość jest potwierdzeniem tego, że polscy przedsiębiorcy jak chcą, to mogą. Ale również polscy przedsiębiorcy mogą wtedy, kiedy mają przyjaciół, którzy pomagają im w tej drodze. Ja w imieniu Zarządu Warszawskiej Izby Przedsiębiorców chciałem dzisiaj takim dwóm podmiotom podziękować za pomoc w budowie Centrum Szembeka. Mam niezwykłą przyjemność wręczyć statuetkę Wiktorii Nagrody Specjalnej Warszawskiej Izby Przedsiębiorców i dyplom uznania Warszawskiej Izby Przedsiębiorców dla pana prezesa Jana Bajno z SK Banku za partnerstwo i wspieranie polskiej przedsiębiorczości. Zapraszamy.
Chciałem zaprosić na scenę pana Zenona Tabora z Towarzystwa Budowlanego Prebut S.A.
Intrada, fanfara.
Uśmiechaj się do każdej chwili, uśmiechaj, na dzień szczęśliwy nie czekaj, po kresu nadejdzie czas, nim uśmiechniesz się chociaż raz. Uśmiech odsłoni przed tobą siedem codziennych cudów świata. Tęczowym mostem zapłonie nad dniem, co lata marzeniom skrzydeł doda, wspomnieniom urody pomoże strudzonemu pokonać przeszkody.
Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegu, wiszących nad latarniami, ile listów, ile rozstań, ciężkich godzin w miastach wielu. I znów ukłon, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu.
Ile w trudzie nieustannym wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń, ile chlebów rozkrajanych, pocałunków wschodów książek, oczy twe jak piękne świece, a w sercu źródło promienia. Więc ja chciałbym twoje serce ocalić od zapomnienia. U twych ramion płaskowiska, krzykliwy z leśnego ptactwa.
Długi przez cały korytarz, przez podwórze aż gdzie gwiazda Wenus, a ty środki górna ślub, z wody i kamienia. Chciałbym oczy twoich chmurność ocalić od zapomnienia.
Łowicunka jest dym, dana moja dana, lubię śpiewać, tańczyć do białego rana. Łowicunka jest dym, z Łowickiej parafii, jak dieceza śpiewu, nikt tak nie potrafi.
Nadaję Ci tytuł Dobrego Polaka Zasłużonego.
Fanfara! Wiwat! Niech żyje! Wiwat! Wiwat! Jest taki obyczaj prastary w Rzeczypospolitej, że po inwestyturze, czyli nadaniu tytułu, wznosi się okrzyk wiwat. A więc na cześć znamienitego brata Mirosława Sztybera przez jej dostojność panią prezydentową Karolinę Kaczorowską, uhonorowanego tytułem Benemeritus Polonus. Wiwat!
Na cześć brata Mirosława Sztybera przez jej dostojność panią prezydentową Karolinę Kaczorowską tytułem Benemeritus Polonus uhonorowanego Wiwat! Na cześć brata Mirosława Sztybera przez jej dostojność panią prezydentową Karolinę Kaczorowską tytułem Benemeritus Polonus uhonorowanego Wiwat!
Sen najpiękniejszy ze snów, iść w bój w imię cierpień i krzywd i nieść ciężar swój ponad siły. Iść tam, gdzie nie dotarłby nikt.
Na cześć pani prezydentowej i córki pana generała Władysława Andersa. Wiwat! Na cześć pani prezydentowej i córki pana generała Władysława Andersa. Wiwat! Na cześć pani prezydentowej i córki pana generała Władysława Andersa. Wiwat! Niech żyją, niech się z nami napiją! Panowie bracia, spocznij!
Jeszcze jedna mała niespodzianka dla pani Anny Anders. Portret.
Generał dla córki generała. Panowie bracia, przejmijcie od przedstawiciela Centrum Handlowego Szembeka
Jest to portret generała Piotra Szembeka, bohatera powstania listopadowego i kampanii napoleońskiej, który również...
dla pani prezydentowej Szczerbiec, dla córki generała, generał. Wiwat!